Leonardo da Vinci jest uważany za jednego z najsłynniejszych artystów renesansowych, pomimo tego, że tak naprawdę w ciągu całego swojego życia stworzył zaledwie 20 obrazów, no oczywiście także fresk przedstawiający Ostatnią Wieczerzę, a i tak na jego twórczość zwracamy ogromną uwagę. Dlaczego? O tym porozmawiamy właśnie na przykładzie dzieła, który jest bohaterem dzisiejszego odcinka, czyli Damy z gronostajem, która znajduje się w naszej polskiej kolekcji w Muzeum Czartoryskich w Krakowie. Jeśli spojrzymy na to dzieło, to możemy szybko zauważyć, że nie jest ono do końca takie, jak nam się kojarzy od razu z dziełem renesansowym, ponieważ jest zagłębione w czarnym tle. Jest to przykład tego, że to dzieło, jak i wiele innych Leonarda, nie dotrwało do naszych czasów w swoim oryginalnym stanie. Jest to oczywiście wynik różnych zabiegów konserwatorskich, zmian, które wprowadzali kolekcjonerzy, czy osoby po prostu, w których rękach te dzieła się znalazły. Czy to mówimy właśnie o Monalisie, czy tam jest gronostajem, o Ostatniej Wieczerzy to już w ogóle tamto dzieło bardzo się zmieniło na przestrzeni lat. Jednak powracając do naszego głównego bohatera. Kogo my tutaj widzimy? Bo to jest chyba pierwsze pytanie, jakie powinniśmy sobie zadać. Kobieta przedstawiona na tym portrecie jest to Cecylia Galeriani. W 1489 roku trafiła do Mediolanu. Na dwór Ludwika Sforzy, który wówczas był niezwykle potężnym władcą, ale także bardzo dobrym mecenasem sztuki. To właśnie dla niego tworzył m.in. Donato Bramante czy sam Leonardo. I to właśnie jego poprosił o portret, który miał być tak naprawdę portretem kochanków. Bo oczywiście w pierwszej chwili widzimy kobietę ze zwierzęciem na rękach, ale to zwierzę tutaj nie jest przypadkowo i dlatego tak bardzo chciałabym zwrócić Wam uwagę na to, że to nie jest łasiczka, która często jest mylona po prostu z gronostajem, a właśnie ten gronostaj, bo on tutaj ma bardzo dużo symbolicznych znaczeń. Chodzi o to, że w momencie, kiedy Cecylia przyjechała na dwór Ludowika, on już wówczas był pro bono zaręczony, a raczej obiecany Beatrice de Este. Więc Cecylia jakby od samego początku pełniła rolę jego kochanki. 2 lata później on już wziął ślub właśnie z tą Beatrice, ale to się działo w styczniu, a w kwietniu narodził się wspólny syn jego i Cecylii. Cezar był synem z nieprawego łoża, który nie był dobrze widziany na dworze, pomimo tego, że wszyscy wiedzieli o tym, że oni mają romans. Jednakże Ludwik nie chciał się do tego tak bezpośrednio przyznawać i ten portret właśnie ukazuje tak naprawdę jego i Cecylię, ponieważ gronostaj znajdował się m.in. w herbie właśnie Ludowika Sforzy, a dodatkowo też on otrzymał od Fryderyka Aragońskiego order Białego Gronostaja, czyli Ermelino Bianco. Dodatkowo sama Cecylia była nazywana Ermeliną, więc tutaj wszystko łączy się nam właśnie w ten symbol gronostaja, którego ona trzyma na swoich rękach. Jeśli dobrze się przyjrzymy, możemy zobaczyć, że zwierzę opiera się o jej wydatny brzuch, ponieważ już wtedy była w ciąży. Dlatego, jak łatwo możemy wydedukować, jest to ukryty portret dwojga kochanków, a dodatkowo też ukochanej księcia, którą była Cecylia i która wówczas już wtedy była w ciąży. Jednak warto tutaj wrócić jeszcze raz do tego, od czego zaczęliśmy na początku, czyli tego, gdzie ten obraz obecnie się znajduje. Do Polski nie trafił on przypadkowo i to nie był wynik też działań wojennych. W pełni legalnie, całkiem legalnie, trafił on do nas dzięki Adamowi Czartoryskiemu, który około 1800 roku zakupił go we Włoszech i przywiózł dla swojej matki, wielkiej kolekcjonerki sztuki, Izabeli Czartoryskiej, która umieściła go razem z innymi swoimi dziełami w Puławach. Tuż obok niego wisiało dzieło Rafaela czy Rembrandta. Wiele z nich się nie zachowało, ponieważ w trakcie wojny musiały być ewakuowane i dopiero w 1946 roku wróciły do Polski i do teraz możemy podziwiać Damę z gronostajem w Muzeum Czartoryskich w Krakowie.